To pamiętam, jak dziś ten, będąc w Kętrzynie w wojsku, podchodzi pułkownik Banaszczyk, tam kiedyś był sędzią, tam był tam działaczem. No i po dziewięciu miesiącach służby w Kętrzynie podchodzi i mówi, przychodzi do ciebie piłkarz, kolega z Resza, do wojska. A kto? Mówi, Pudlis, nie? Pudlis Bogdan, nie?
Kto to jest?
Z Resza, mówię. Ja mówię, nie słyszę tego, nie słyszałem tego nazwiska, ale akurat wtedy się złożyło, że Bogdan tutaj wypatrzyli go i przyszedł do Resza.
Tak, no.
No, no i jak go wtedy przyszedł do jednostki, jak go zobaczyłem, jeszcze pułkownik mówi, macie mi zaopiekować, tam oprowadzać do tego.
Kto to jest?
Człowieka nie znam, nie, nie z Resza, nie? A później w trakcie wiadomo, no. I wtedy z Bogdanem akurat tak się zaprzyjaźniliśmy się w wojsku, nie? Będąc tę służbę wojskową. No i później on później wrócił tutaj po wojsku. No też tam miał te epizody przecież z tą Milosz i tamtego.
Pomezaniu Alok, tak.